Hearthstone! Heroes of Warcraft.
Hej, siemanko, witajcie w HS MSG ST 2016 Pirate Warrior, talia wojownika na piratach, bardzo agresywna, bardzo popularna, bardzo mocna, natomiast podejrzewam, że ta jej popularność wynika przede wszystkim z tego, że jest po prostu bardzo szybka, zamiast w godzinkę rozegrać sobie tych pojedynków 5-6, tak jak to się zwykle odbywa tymi innymi taliami, tutaj możemy rozegrać 10, 12, 15 nawet, także myślę, że to jest większym powodem jej popularności, obok oczywiście niesamowitej skuteczności, ale wiele innych talii jest równie skuteczna, ta jest po prostu niesamowicie szybka, także właśnie podejrzewam, że to w tym zasługa jej popularności, pewnie też w pewien sposób takiego łatwego jej prowadzenia, natomiast to też nie jest talia typu face, można tym grać face, tak jak to mówię przy okazji wielu innych agrodeków, natomiast czasem albo raczej często nawet warto się tymi taliami i kartami wymieniać, szczególnie w tym początkowym etapie gry, także tutaj też jak najbardziej ta teoria ma zastosowanie. No i po gadżetonie została ta talia wzmocniona, no bo ona oczywiście grała już wiele razy, wiele miesięcy i była dobra, była dobra, ale teraz jest jeszcze lepsza. No i zasługa w tym między innymi tych pomniejszych bukanierów za 1, 1, 2 pirat, umiejętność 2 ataku więcej w momencie, kiedy mamy broń na wyposażeniu. Kiedyś taki wichajmistrz był tak w ogóle do talii na mechów, działał podobnie, też był grany, świetnie się sprawdzał, no i to oczywiście działa podobnie, też się świetnie sprawdza, tym bardziej u wojownika, u niego mamy te zardzewiałe haki z matów Nezota, jest oczywiście toporek, jest arkonitowy rozpruwacz, jest ulepszenie, także on prawie że zawsze ma te 3 ataku, także rewelacja. No i jako druga karta, a w zasadzie trzecia, jeśli liczyć tak je wszystkie jako pojedyncze sztuki, no to jest to Kaprawe Oczko, karta legendarna, karta, która trochę podzieliła społeczność. Dla niektórych ona nie jest taka mocna jak dla innych, dla mnie ona jest niesamowicie mocna, to jest karta, którą obok Yogg-Sarona uważam za zepsutą, za szkodliwą wręcz dla gry, bo tak jak Yogg-Saron łamał te zasady HS-a pod koniec gry, tak on łamie te zasady HS-a na samym początku i to jest chyba nawet jeszcze gorsze. Musimy na tą kartę troszeczkę inaczej spojrzeć niż na wszystkie karty, jakie w taliach gramy, bo to nie jest karta, którą my chcemy zagrać tak naprawdę. To nie jest karta, którą chcemy dobrać. To jest karta, która właśnie ma zostać w talii i sama wejść na stół właśnie tą swoją umiejętność, przyzwaniem, jeśli zagramy pirata. Czyli w tym kontekście jest to karta, która zwykle wchodzi w pierwszej turze za 0 many, 1-1 z szarżą pirat, który wchodzi jako dodatkowa karta. Dodatkowa karta na samym początku, zwykle w pierwszej turze. Zaczynamy z 4 kartami i to wchodzi jako piąta karta. Skraca nam deck i już buduje jakąś przewagę na stole, buduje inicjatywę, na to przeciwnik musi odpowiedzieć. Także to jest coś, co właśnie łamie zasady HS-a. W HS-ie przecież nie ma jako takiego tasowania tych talii. Te karty na rękę startową przychodzą bardzo losowo. Także połową sukcesu wygranej w Hearthstone'ie jest dobra ręka startowa, a to kaprawe oczko sprawia, że niemalże zawsze możemy te dobre otwarcie mieć. Także to właśnie jest przegięcie. No to jest przegięcie, dlatego ja tę kartę uważam za wręcz szkodliwą. No jest, bo jest, gram, bo gram. No i sprawdza się wyśmienicie. Właśnie o sile tej karty paradoksalnie świadczy to, gdy ją niestety dobierzemy, a szczególnie gdy mamy ją na ręce startowej. My jej nie chcemy dobierać nigdy, ona ma wejść za darmo z boku takim działem i wtedy jest rewelacja. Także tyle tego gadania, bo niewiele się w tej talii zmieniło tak naprawdę, te wszystkie inne karty są takie jak były, natomiast to jest taka najbardziej ruchoma karta, bym powiedział. Gram drugiego, bo jest sporo tych innych piratów, nie tylko zresztą wojowników, ale i łotrów, i szamanów. Także umiejętność tego szlama się oczywiście przydaje. Można zamiast tego grać czy to tego pirata epickiego, czy to, pokażmy może, na przykład tego pirata można grać, albo tak bardziej agresywnie, czyli właśnie tego konnego argentu. Ja najczęściej na te karty wymieniam, także tyle tytułem omówienia wstępu. Na ręce startowej co my chcemy mieć? Oczywiście optymalne otwarcie to mat Nezota i ten pomniejszy bukanier. Warto też oczywiście zostawić toporek, także pod tym względem jak najbardziej szukamy odpowiednich karcioszek i takie otwarcie zwykle byśmy chcieli widzieć, chociaż oczywiście też należy sobie te karty dobrać pod danego przeciwnika. Tutaj gramy z Łotrem, też spodziewamy się jakiegoś właśnie Mirakla z jakimś tam agro, także jest to otwarcie, o którym mówiłem, jest ten nawet ognisty topór, chociaż Łotr całkiem nieźle sobie radzi z tym wojownikiem. Na drugą turę to, na trzecią to, zakładając, że nam jakiś pirat zostanie, to by było piękne, dlatego ja tę kartę zostawię. Nie ma oczywiście w tym momencie kaprawego oczka, także liczymy, że nie przyjdzie, przyjść nie może. Znaczy teraz to już mi na pewno nie przyjdzie, chociaż nie, jeszcze tutaj może. W każdym razie no trzeba właśnie na to liczyć, bo o to chodzi, żebyśmy tego kaprawego oczka na ręce startowej nie mieli i żeby on przyszedł jako karcioszka dodatkowa, także to jest siła tej karty. Siedzenie w deku i wystrzelenie działem. Dawaj ziom. Dawaj ziom, iska. Tu się tam nie iskaj, tylko weź tutaj graj. A nie, będzie jakaś kontrolka. Troszkę, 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 troszkę słabo, bo mi pirata może zabić. Pirata mi może zabić. Ale tak, robimy oczywiście tak jak mówiłem i tutaj już na samym początku będzie widać siłę tego właśnie typiora. Mamy kreaturę o statystykach 2-2, ale my ją oczywiście jesteśmy w stanie zabić, dlatego że to kaprawe oczko się pojawiło. No także no tutaj widać, że jest już pod tym względem miazga, zrobiło co miało zrobić, zbudowało przewagę, wyczyściło stół, no i teraz jest nefrytowy rojnik. No i teraz się możemy bawić. Aj, gdybym był pazerny, to bym teraz rzucił toporek i później dorzucił tego. I to by było najfajniejsze tak naprawdę. Ale jest duża szansa, że przeciwnik mi w swojej turze zabije to wszystko. Zabije to wszystko. A ja nie mam potrzeby jakoś wielkiej zrzucania teraz tego toporka, także zagramy w ten sposób. Jest w talii jeszcze jeden, także będzie okazja jeszcze go wykorzystać. Tutaj oczywiście atakujemy, nie ma innej opcji, Łotr się nie ma jak leczyć, natomiast ma dużo możliwości dobrania kart, ma dużo możliwości jako takiego removalu, także on tutaj może to wszystko pozabijać. Niestety, uwaga, czy to będzie wachlarz ostrzy? No niestety to był wachlarz ostrzy, ale pirat żyje. Mamy dwie te panie. No, także tak, tutaj oczywiście nie ma co kombinować, zabijamy, czyścimy i bijemy. Nie inaczej. Dobra, bardziej może skupię się na grze niż na komentarzu, bo jak się skupiam na komentarzu, to nie wychodzi mi ani jedno, ani drugie. To ja bym chciał wyciszyć, ale no oczywiście nie ma jak. Nie ma jak teraz. Zabójczy cios. O tej broni to ja mam teraz tyle, że aż niechętnie będę rzucał. Ale nie, myślę, że i tak ma to sens, że i tak ma to sens. No tutaj niestety trzeba go leczyć. To jest oczywiście bardzo dobra karta do takiego matchupu, także przeciwnik jak najbardziej powinien być zadowolony ze swojego otwarcia, bo za 8 się podleczył, nie za 4, no bo w sumie raz tak zaatakowałem, że nic tam zdążyć nie zrobił. No i teraz będziemy chcieli ten stół czyścić. Smoka zostawić nie wolno, absolutnie nie wolno zostawić smoka. Natomiast jak my chcemy to zrobić? Trochę mi szkoda tego zabójczego ciosu.
Trochę mi też szkoda arkanitowego rozpruwacza. No i na pewno nie kreaturą, na pewno nie kreaturą. Także...
Tak się zastanawiam.
No, jednak w ten sposób myślę. Chociaż ten zabójczy, ale ja mam tej broni tyle, że to się w pale nie mieści. Jak on by rzucił za chwilę tego, czy tam licytatora z gadżetonu, albo tego tam Tomb Raidera, jak ja go nazywam.
Co teraz?
No ale kurde, kreatura by się przydała. Kreatura by się przydała. Zaatakował, zaatakował. Dobra, jednak robimy w ten sposób. Jednak robimy w ten sposób, dlatego że najważniejsze są dla mnie kreatury, które już na stole siedzą. On się musi jakoś ich pozbyć. Broń to broń. No właśnie. Jeszcze zabił, kurde. Ale mam kolejną na całe szczęście i teraz jeszcze będę mógł... Ach! Teraz jeszcze będę mógł zagrać jednocześnie... No właśnie, i teraz dobre pytanie. Jak to będę chciał zagrać? Bo będę miał 6 many. Czy ja na pewno będę chciał grać tego, czy jednak pirata? Czy jednak pirata? Pod manę tu 1, 3. Ten by urósł, ale nie jakoś szczególnie dużo. Nie jakoś szczególnie dużo, ale by urósł, ale by jednak urósł. Ten będzie miał jednak od razu 6. Także dobra, grajmy w ten sposób. Tutaj oczywiście czyścimy nie inaczej, dokładamy pancerzyk i bijemy, zostawiamy przeciwnika na 14. Tutaj jest za 4. Raczej mała szansa, że on nas zbije do 12, ale będę do tego zmierzał. Będę do tego zmierzał. Znowu smoczek. 11. No jakby tak zostało, ale nie zostanie, <laughs> nie zostanie niestety. Miałem mówić, że już by był lethal, ale wyczyścił wszystko, czyli on jednak ma szansę zbijać te moje obrażenia. Mnie te bronie przychodzą. 3 i 4, 7, kurde. Mógłbym to zabić, ale nie mam czego dorzucić wtedy. No, znaczy mogę tego. Berserkera.
Tak się zastanawiam.
Tak, i ja tak jednak robię. Tu atakuję, bo kolejna broń jest 3, 6 obrażeń, jeszcze jeden jest przecież zabójczy cios w talii, jeszcze jeden arkanitowy rozpruwacz, jest też oczywiście Leeroy, elita Korkronu, także ja mam sporo możliwości, żeby przeciwnika dobić, heroiczne ciosy przecież jeszcze dwa są, także spokojnie, niech on tam sobie ten stół czysty ma, ja po swojej stronie potrzebuję kreatur, żeby go mieć czym zabić, nie będę liczył na top deck, liczę na moje kreatury na stole.
Także dawaj tutaj, stary, iska, iska się nie iskaj. Aha. Ciekawe. Wachlarz ostrzy. Aha, on będzie szukał. Szukał będzie karty, czy co ty jeszcze masz? A, nefrytowy, patrzcie. Nowa karta i nie pomyślałem o tym, nie pomyślałem o tym. Nie pomyślałem o tym. I teraz tak, czy my chcemy rzucać... Aha. <laughs> Czy chcemy zabić tego typa, bo tak to... Ale tu już mógłbym lecieć face, jak go zaatakuję, ale tu on zabije, ja później nie będę miał jak dobić. Natomiast jak tym zaatakuję, to on będzie nie miał jak tego zabić. Ma tylko dwie karty, chociaż wiadomo, rzuci licytatora i za chwilę znowu będzie miał tych kart w ciul. Ale jednak, jak mówiłem, trzymamy się tej tezy. Może i powinienem już lecieć face, natomiast gdyby nie to, że przeciwnik ma tylko dwie karty, trzy, to ja bym leciał face, a tak to jeszcze gram ostrożnie, no bo jednak jak tych kart nie dobierze, no to zmniejszy się szansa, że mi to zabije, ale dobrał coś. No i oczywiście dobrał odpowiednie zaklęcie i zaczyna teraz czarować. Zobaczymy. No trochę mnie tam bić może, nie ma tragedii. O, tym bardziej, że przyszedł Leeroy, także okej. Także okej, pierwsze zwycięstwo i gramy raz jeszcze oczywiście, bo jest czas. Mówiłem, że Talia jest szybka, natomiast jak już gram i nagrywam, to ja tak się troszeczkę skupiam, kombinuję, tłumaczę, dlatego to trwa znacznie wolniej niż to by trwało, gdybym przy okazji nie nawijał nieskładnie, jak to zwykle mam w zwyczaju. W każdym razie, no te pojedynki tą talią zazwyczaj są znacznie szybsze. Tutaj nie no, jednak ułożył się pojedynek bardzo dobrze, ale przeciwnik też się bardzo dobrze bronił i nie siadło to tak. Zresztą jego talia też była taka pseudoagresywna. Najlepszą odpowiedzią często i paradoksalnie na agro jest inne agro, a nie jakaś tam kontrola. No i tutaj ta ręka startowa jest niestety słaba. Ten pirat jest niegłupi na otwarcie, ale jakbym miał już jakiegoś innego pirata, to ja bym go zostawił. Jakbym miał Matanezota, to bym go zostawił. A w tej sytuacji wywalę każdą jedną karcioszkę, liczę na Bukaniera, Matanezota i... Oj, bardzo słabe karty, beznadziejne wręcz, beznadziejne karty, ale uwaga, o jest. Może być, może być, może być, bo to już jakaś przewaga na stole. Jest kaprawe oczko, także nie miałem nadziei na dobre otwarcia, nagle otworzyłem bardzo dobrze, bardzo dobrze, bo mam dwie kreatury na stole, także luzik, heroiczny cios. Niekoniecznie chciałbym tutaj rzucać to ulepszenie tylko po to, żeby mieć broń, żeby on miał 3 ataków. Wstrzymamy się, dorzucę typiorka, bo raczej broni się po przeciwniku nie spodziewam, a chcę budować presję, także jest ok. Wiadomo, druid. Będzie rampa, będą prowokacje, może być niebezpiecznie, ale mamy heroiczny cios, który tutaj może siąść. No już zaczyna te swoje zabawy, trzeba będzie się pozbyć dziadostwa. No to nie jest karta, którą bym widział. Ale dobra, robimy w ten sposób i teraz tak, zamaszysty cios, jak tutaj wejdzie, to by wszystko zabił, to nie. To jednak robimy w ten sposób i tutaj atakujemy. Bo jak wejdzie zamaszysty cios, to by mi zabił i kaprawe oczko, i bukaniera, gdybym to nim zaatakował, a tak to ten bukanier przeżyje oczywiście. Mamy takiego piratka takiego. Piratka takiego. Mógłbym go tym heroicznym ciosem pierdyknąć, ale boję się jakiejś prowokacji wielkiej, która się prędzej czy później tutaj pojawić musi, także zrobimy z hakiem, rzucimy tego, żeby miał 3-3, no i tutaj w ten sposób, dlatego że no ten jego atak to jest powiedzmy, że ruchomy. Także wolę zagrać w ten sposób, żeby mieć pewne 3 ataku w postaci takiego bagiennego szrama, czy tego to ja wolę pilnować, bo on potrafi niesamowicie urosnąć i wygrywać gry bardzo szybko, także wiecie, to jest karciocha, o którą dbamy. Jest ta prowokacja wreszcie 3-6. Jak ja tutaj zabiję, to mi to jeszcze nie siądzie. Jak dołożę, to mało, bo to 5. Momento, jak za 6 tu mam 6 i tu mam 5. I tu kolejny, nie, 3, 7, no to wygrałem. No to wygrałem. O, nawet jakbym tak poatakował jeszcze odwrotnie, to też bym to zrobił. Ale może być i w taki sposób. Kurde, jak nagrywam, to nawet mam problemy z jako takim liczeniem się okazuje, ale teraz poszło tak jak trzeba, piąta tura, Talia wygrała, no i właśnie o to w niej chodzi, co ja będę tutaj dłużej tłumaczył. Także była jedna taka gierka trochę bardziej kontrolna, druga taka niemalże optymalna, chociaż widzieliście, nie zacząłem jakoś przecież super fajnie, ale no właśnie, grałem z talią kontrolną, które Jeśli dobrze, dobrze nie otworzą, to prawie że nie mają szans. No i właśnie, jak on by na przykład otworzył prorokiem zagłady, albo miałby te swoje zaklęcia, to by to zrobił. O, chyba chce mi nawrzucać jeszcze gościu. To by to zrobił, obroniłby się, a w tej sytuacji nie miał jak tego ogarnąć, a kaprawe oczko weszło. No i co, nie przydało się? Przydało się, za darmo je zagrałem. No taka karta, taki HS, trzymajcie się, pozdrawiam i na razie.